A my w lesie jesteśmy jakby. Przy farmie.
Dobra, zabiłem typa.
Ja z żółtym na farmie tu.
Widzę drugiego.
Co jest? Ale cheater ze mnie.
Drugiego zabiłem.
A co zrobiłeś?
Dropem snajper z tego.
No, u mnie to normalność.
Fioletową?
No.
No scope'a trafiłem.
O, to już... Wow. To już sad.
Dobra.
Dead.
Cały teamek wykosiłem.
Nice. Ale botów czy?
Nie, cały team graczy.
Aha. No to nice. Teraz sobie